Cześć, witajcie w następnym odcinku z serii Projektowanie Gier. Mam nadzieję, że poprzedni materiał spodobał się Wam. Póki co będę starał się poprawić moją wymowę, więc będziecie zmuszeni słuchać mojego głosu. W takim razie zabierajmy się do następnego odcinka. Do tworzenia naszej gry potrzebujemy bardzo dużo kreatywności. Jeśli mamy pomysł na grę, powinniśmy go ulepszać i rozbudowywać, przez co stanie się czymś ponad to, co oczekiwaliśmy. A zarazem będzie miał szansę zainteresować standardowego, jak i wymagającego gracza. Jak wspomniałem w poprzednim odcinku, nasz pomysł na grę pasowałoby przelać na kartkę. Możemy to robić w różny, najbardziej odpowiadający nam sposób. Ale są rzeczy, o których powinniśmy pamiętać w takim projekcie przede wszystkim. A oto one. Opis gry. Powinien być to krótki tekst zawierający ogólny aspekt całej gry. Opisujemy w kilku zdaniach naszą grę, tak aby przykładowy Kowalski po przeczytaniu naszego opisu wiedział, o czym jest dana gra i czy jej typ będzie go interesował. Następnie rola gracza, którą będzie pełnił nasz protagonista, którym sterujemy. W tym punkcie naszym przemyśleniom powinien podlegać tylko i wyłącznie bohater. Skrótowo opiszmy jego postać i losy, aby nie zapomnieć o nich w późniejszych etapach, co może prowadzić do niespójnej lub liniowej fabuły. Tryb lub tryby rozgrywki to kolejny punkt. Tutaj będzie nas interesować wymieniony tryb rozgrywki wraz z modelem kamery, jaki będziemy używać i sposób interakcji ze środowiskiem, ludźmi, ekwipunkiem. Ale to nie koniec. Naszym zadaniem będzie również wypisanie wyzwań, które spełniać ma nasz gracz. Pamiętać także musimy o napisaniu gatunku, do którego chcemy zaliczyć naszą grę. Jeśli ma to być nowy lub złączony gatunek, pasuje, żebyśmy go zwięźle opisali. Możemy napisać też, dla kogo ma być przede wszystkim nasza gra. Pamiętajmy, że nigdy nie stworzymy gry, która będzie pasować wszystkim graczom. Dlatego nasza produkcja powinna kierować się określonymi torami. W naszym projekcie zapiszmy również rodzaj sprzętu, na jakim chcemy, aby nasza gra chodziła. Dopiszmy również tryby multiplayer, jeśli takie posiadałaby nasza produkcja, z uwzględnieniem ich opisu. Ostatnim punktem będzie opis świata gry, zawierający streszczenie fabuły oraz sam opis świata gry, z naszymi pomysłami na rozwój akcji i innymi składowymi poziomu. Normalnie do tego projektu możemy dopiąć także nasze rysunki postaci, świata gry, trybów, ekranów gry i wszystkiego, co wymyślimy. Jest to nawet wskazane, ponieważ to graficzne przedstawienie naszego pomysłu pozwoli wykreować grafikom i pomocnikom naszą grę.
Ten dokument będzie naszą podstawą gry, fundamentami, których w późniejszych etapach tworzenia gry nie powinniśmy radykalnie zmieniać lub niszczyć. To na nim opierać się będzie nasza przyszła gra, więc zaplanujmy rozważnie jej poszczególne cechy i wartości. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądnięcie tego odcinka, zapraszam do innych filmów, ja się z wami żegnam, trzymajcie się.